Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na lutowy book haul książkowo-planszówkowy. Zacznijmy od gier, bo jest ich zdecydowanie mniej. Mamy tutaj grę od Piatnik Lupos. Jej recenzja wkrótce będzie na naszym kanale. Jest to gra z wilkami w roli głównej. Mamy grę Mnożenie z Edgard Games. Jest to gra, która pomaga ćwiczyć tabliczkę mnożenia, gra karciana. Następnie nowość od Rebel Story Cubes Harry Potter. Też na dniach będzie recenzja tej gry. I pozostając w temacie Story Cubes, pokażę Wam, jakie mamy nowości. Nazbierało się trochę w lutym tych nowości. Kości opowieści, och, wdusiłam oczywiście te opakowanie. Kości opowieści są z Tigera, już Wam w dwóch filmach je pokazywałam. Te kostki też były w jakimś filmie o kostkach od naszej kolekcji Story Cubes, to jest Batman oraz Looney Tunes. I mamy jeszcze takie trzy nowości, trzy nowe. No nie są to nowości, to są dość stare kolekcje, fantazja, podróże i wypadki, czy coś takiego, jakoś tak to się nazywało. To są kostki kupione na wyturlanej promocji na stronie wydawnictwa Rebel. One były w świetnej cenie. 3 pak za niecałe chyba 40 zł, jak dobrze pamiętam, więc strasznie się opłacało. I z nowych gier mamy jeszcze dodatek. Wreszcie mamy dodatek do Wirusa. Wirus jest świetną karcianką. Była u nas recenzja Wirusa, a na dniach również myślę, że w tym tygodniu była albo będzie u nas recenzja dodatku do gry Wirus. Bardzo fajnie ona urozmaica grę. I przechodzimy do książek. Książki mam tutaj podzielone na takie dwie kupy. Tutaj są książki, które nagrywam na dniach i będą ich recenzje. Natka i Magiczna Gąsienica, seria Klub Opiekunek od wydawnictwa Mamania. 3, 4 i 5 książek z serii Opiekunki. Malamander z wydawnictwa Wilga, to Wam niedawno pokazywałam na Instagramie, że kończyłam czytać, także też już wkrótce recenzja. Potwór z jeziora Black Hole też niebawem będzie, jest to z serii Sticky Pins Miasteczko Grozy. Nierozłączki z wydawnictwa Harper Kids, dwa kolejne nowe tomy. Świetna seria dla młodych czytelników. Bractwo Zagrożonych od wydawnictwa Harper Kids zaczęłyśmy czytać, bardzo ciekawie się zapowiada, jak tylko skończymy, też Wam o niej więcej opowiem w recenzji.
Dalej jest Minecraft Kroniki Woodsworld, kolejny tom z tej serii. Uwielbiamy tę serię i bardzo ją polecam wszystkim fanom gry Minecraft. Jest to świetna seria, aby zachęcić dzieciaki do czytania, dzieciaki, które lubią grać w Minecrafta. Cudowna seria, nie mogę się doczekać, aż skończymy czytać i będę Wam mogła znowu opowiedzieć, bo zapowiada się naprawdę ciekawie ostatnie starcie. I nowości z serii Książkożercy z poziomu A oraz z poziomu C. Też już wkrótce będzie o nich film. To jest z wydawnictwa Wilga. I teraz lecimy z tą wielką górą książek Lew Lumba. Jest to nasza nowa książka, właściwie kupiłyśmy dlatego, że były figurki i ona była za 8 zł. Zobaczcie w kiosku, czy jeszcze jest. Był tam chyba słoń i lew bodajże. Później mamy komiks Tytus Romek i Atomek. Mówiłam już na Instagramie, że kupiłam z gazetą Fakt, ale totalnie Wam nie polecam tego sposobu zakupu, bo okazuje się, że te komiksy, one po prostu tyle kosztują. 6-7 zł normalnie można w księgarni kupić, więc kolejne tomy, jak Martynka będzie chciała czytać, kupimy już normalnie w księgarni, a nie z Faktem. Następnie mamy Dogmana. On tutaj jest, wszystkie mam tutaj chyba prawie wszystkie wyjęte książki, ponieważ Martynka czytała kolejny raz, ale nowa jest na pewno ta, na pewno ta, bo kupiłyśmy brakujące nam tomy i Martynka właśnie jeszcze raz czytała całą serię. Ona strasznie lubi tego Dogmana. O, i ten też jest nowy. No bardzo go lubi. Już kolejny raz zresztą przeczytała całą tym razem serię. Wcześniej nam brakowało tutaj 2 czy 3 tomy. Wskazówki Paradoks, czyli drugi tom serii Wskazówki od wydawnictwa Wilga. Recenzja tej książki jest u nas na blogu. I następnie Cześć i czołem od wydawnictwa Mamania też jest recenzja na blogu. Erna Nieplanowana przygoda będzie recenzja na Dzieciaki Czytają na Instagramie albo już jest, sprawdzajcie. Te książki są już na blogu z wydawnictwa Znak, drugi tom Baletnicy, Damy, Dziewuchy, Dziewczyny, opowieści o kotach, które rządziły światem, opowieści o psach, które ratowały świat i też z wydawnictwa Znak Kosmiczne Wyzwania. Jest to książka syna Papcia Chmiela. Niesamowicie ciekawa, interesująca książka. Tutaj najnowsze książki, dosłownie wczoraj kupione z wydawnictwa Literatura. Mówiłam na Instagramie, że Martynka kiedyś zaznaczyła w katalogu, skądś tam miałyśmy katalog, zaznaczyła książki, które by chciała przeczytać. I tam było właśnie selfie ze stolemem, a ja nawet nie czytałam opisów tych książek, po prostu je kupiłam, także nawet nie wiem, o czym one są. Pies w czasach zarazy i sklep z babciami, no to jest naszego ulubionego ilustratora, więc jestem bardzo szczęśliwa, że ją Martynka też zaznaczyła. Już dawno chciałam ją zresztą kupić. Dalej mamy nowości od wydawnictwa Harper Kids. Te książki są już na blogu. 3 bajeczki przed snem, Muminki oraz Smerfy.
I przygody z nauką Cytryna oraz Papier. Więcej o nich przeczytacie i zobaczycie w filmach na blogu. I Tornado Yumi z wydawnictwa Dziwimisie. Książka, którą otrzymałyśmy z księgarni Tania Książka. Bardzo fajna, myślę, że warto ją z dziećmi czytać. Mikroby też otrzymałyśmy z księgarni Tania Książka, też świetna książka. Oraz Co robią, opowiem Ci mamo, co robią konie wydawnictwa Nasza Księgarnia. Też mamy z taniej książki. Bardzo Wam polecam zajrzeć do tej księgarni, mają świetne ceny na książki. Powoli zbliżamy się do końca. Franklin i nocna wyprawa. Miałyśmy kiedyś coś o Franklinie, ale totalnie nie wiem, gdzie jest ta książka. Czy ja ją kiedyś komuś wydałam, nie mogłam jej znaleźć. Więc kupiłam Franklina Nocną wyprawę do lasu, jak Olisia będzie chciała czytać. O żółwiku to na pewno jeszcze kupimy inne. Sorki, że tak lata mi aparat, ale jest tak ciężki, a zostawiłam w studio statyw, a z tym nowym obiektywem jest niesamowicie ciężki. Dalej jest Albert Leblanc. Piękna okładka i też na Instagramie już mówiłam, że kupiłam tę książkę dla okładki. W outlecie Świata Książki za chyba 8-9 zł, coś takiego. No i to też jest książka z outletu Świata Książki. Normalna cena 40 czy 50, a była za, no nie wiem, teraz już nie pamiętam, coś koło 9-10 zł bodajże. Ogromna encyklopedia i tutaj zobaczcie, tutaj ma uszkodzoną okładkę, bo książki w outlecie właśnie mają z reguły coś z okładkami, lekko uszkodzone te okładki. 300 faktów Ziemia to też jest książka z outletu Świata Książki. I ostatnia książka też z outletu Świata Książki za parę złotych, Piękna i Bestia, pouczająca historia miłosna. Także tak to wygląda. Lutowe nowości książkowe i planszówkowe. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia w kolejnych filmach. A jak nas nie subskrybujecie, to nie zapomnijcie wcisnąć ten czerwony przycisk, aby się zmienił na szary. Cześć!